Szanowni Państwo, mili goście. Dziękuję bardzo za tak liczne przybycie na dzisiejsze uroczystości. 11 kwietnia to ważna data dla historii Staszowa. W roku 1525 wojewoda sieradzki Hieronim Łaski wyjednał u króla Polski przywileje organizowania w Staszowie jarmarków 3 razy w roku. Tym oto sposobem Staszów stał się miastem. W tym roku świętujemy 490-lecie tego historycznego wydarzenia w naszych dziejach. Od początku mojej kadencji podkreślam, że priorytetem dla mnie jako burmistrza jest rozwój gospodarczy miasta i gminy. Powstająca w Grzybowie strefa gospodarcza daje duże i realne szanse na powstanie nowych miejsc pracy. Jako burmistrz dążę do tego, aby w ciągu najbliższych lat powstał w Staszowie inkubator przedsiębiorczości. Mili goście, przed staszowskim samorządem jest wiele pracy. Dla nas rok 2015 będzie rokiem kontynuacji rozpoczętych działań, jak choćby budowa strefy inwestycyjnej. Ten rok to również prace przy budowie strategii rozwoju gminy. Dokument, który wskaże kierunek rozwoju na najbliższe lata. W bieżącym roku powstanie również projekt rewitalizacji rynku wraz z przyległymi do niego ulicami. Jako samorząd staramy się również o środki na modernizację stadionu miejskiego. W roku bieżącym będą realizowane inwestycje drogowe, na które dzięki przychylności władz wojewódzkich pozyskaliśmy środki finansowe, za które serdecznie dziękuję. Jako burmistrz dążę, aby Staszów stał się przyjaznym miejscem dla rozwoju turystyki i rekreacji sportowej. Wszyscy mamy swoje plany do zrealizowania. Niektóre z nich to śmiałe przedsięwzięcia. Życzę zatem Państwu i sobie powodzenia w ich przeprowadzeniu. Nic tak nie przekłada się na dobro całej społeczności, jak sukces jej mieszkańców. Dziękuję Państwu bardzo.
Przynajmniej do końca epoki przedrozbiorowej. Urbanizacja województwa sandomierskiego, niesłychanie rozległego.
Może się pochwalić zachowanymi pieczęciami miejskimi. To jest najstarsza pieczęć miejska sandomierska.
Mości panie wojewodo, mieszkańcy Grodu, my Zygmunt, król Polski, wielki książę litewski, postanowiliśmy lokować miasto Staszów. Akt lokacji przeczytał wam wasz i nasz kanclerz. To jest dokument, który rozpoczyna wielkie dzieło. Wielkie dzieło budowy miasta. Miasta, które ma służyć dobru mieszkańców, budować dobrobyt, bezpieczeństwo.
W filmach stój. Bartek pierwszy trafił w nogę. Bardzo, bardzo ładny cios. 1-0. Gotuj się. Bij.